No co ja mam z wami zrobić?
No,
No niestety, no nie, no nie.
Nie, to...
Przeprowadzimy się do Czech.
Nie wyszło nam.
Zasłużenie tak, uważam,
Ale
Poprosimy kolejne pytanie.
emigracja na wschód.
Poznamy kraje z
Poznamy
Tak, to
bloku
kraje,
wrócimy.
wschodniego.
tak.
powrócimy to
Wrócimy
Wrócimy.
z nową wiedzą.
mądrzejsi, a wrócimy na pewno. Wrócimy na pewno.
Tak.
Wszystkie były związkowe.
Wszystkich zwiedzimy.
I Czechosłowację też zwiedzimy tak na zaś.
Też.
Tak.
Też, tak.
Tak.
To jest mój pierwszy cel wycieczki, to jest Czechy.
Tak. Praga, Bratysława, to musimy to
Tak, jedziemy
To jest
zwiedzić.
tam.
od razu. Myślę, że za chwilę wsiądziemy w samochód i no moi może do Rosji dojedziemy.
Nie, ale już sobie przejedziemy. Zrobimy sobie takie tournée, takie zapoznawcze.
No po Związku
Niedaleko.
No nic, no cóż.
Radzieckim, no tam. Będzie hit.
No będzie, no a co poradzić, no.
Będzie, to tak jak lama.
Będzie hit.
Szybka akcja była.
Szybka subskrypcja będzie.
Człowiek nie przemyślał i idzie w eter.
Nie no, masakra.
Już wiesz, takie podkłady będą.
Tak.
<laughs>
Rozpadu Czechosłowacji.
No.
Pozostanie nam lama.
Które pytanie jeszcze było? Chciałam pytanie.
Nie, nie.
Nie było żadnych.
Nie w tej rundzie nie było ciężko.
Po prostu nie mieliśmy szczęścia, jakoś tak wyszło.
Nie, wydaje mi się, że nie.
Tak się ułożyło, że
Nie były trudne.
No właśnie tak kiepsko.
zdarza się i tak.
A tak trzymam kciuki.
No nic,
Ja też! Ja
Bardzo,
zawiedliśmy, ale nic, za rok wrócimy i się
też i nie wyszło.
bardzo
Pewnie,
poprawimy.
takie.
pewnie.
Jasne, że tak.
Okej, dzisiaj jest to nasze ostatnie spotkanie. Jest chwila dla pozdrowień.
<laughs> Pozdrawiam mamę i tatę.
Tak, mamo.
I psa, którego...
Uczestników naszego, myślę, klubu też.
Tak,
Wszystkich, którzy będą to
Wszystkich zawodników.
pozdrawiamy
oglądali.
I wszystkich tenisistów,
wszystkich, których znamy, tak.
Rodzinkę. Żeby
I tych,
i
się nie
którzy trzymali za nas
maluchów.
śmieli z nas za bardzo.
kciuki, tak, tak,
Bardzo dziękuję.
I co, i tyle.
tak, tak.
Przeprowadź się do Czech, to będziesz miał za darmo.
Ale udział w Familiadzie?
Oczywiście.
Dziękujemy bardzo.
To byliście dla nas.
Również.
Dzięki.
Dziękuję.
Było was się poznać.
Nie, ale...
Dzięki.
Dzięki.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Powodzenia wam. Życzę, dzięki.
Dziękuję również.
Familiada Connecting.